Kończą się wakacje i wiem, że dla wielu z Was jest to niezwykle smutna wiadomość, ale szczerze mówiąc dla kinomana nie ma piękniejszej chwili, bo koniec wakacji oznacza początek tych najważniejszych premier. Po pochodzie na festiwalach teraz jest ten moment, kiedy wszyscy zmierzają do jednego celu, czyli do Oscarów. Chcą się pokazać z jak najlepszej strony, jak najbliżej Oscarów. I myślę, że premierą Bólu i Blasku Pedro Almodovara możemy oficjalnie otworzyć ten sezon na doskonałe kino, które będzie się liczyć w rozgrywce oscarowej. Także zapraszamy na recenzję.
Pedro Almodovar w Bólu i Blasku tworzy mocno autobiograficzny film, w którym główny bohater Salvador Malo przechodzi kryzys twórczy, ale jednocześnie kryzys fizyczny. I obserwujemy w tym filmie, jak nasz główny bohater próbuje się zmierzyć z przeszłością, a jednocześnie jakoś wyjść z tego kryzysu.
Myślę, że już po samym opisie tego filmu dość mocno czuć tu ducha Felliniego i się nie mylicie, jest tutaj 100-procentowy Fellini z 8,5. Jest to wybitnie rozliczenie ze swoją twórczością, swoją przeszłością i swoim życiem jako artysta, ponieważ nie da się ukryć chociażby po fryzurze głównego bohatera, że jest to alter ego Pedro Almodovara.
Nie tylko po fryzurze, ponieważ ubrania są, mam wrażenie, jeden do jednego, jakie nosi Pedro Almodovar.
<laughs>
Nawet się zastanawiałem, czy Pedro Almodovar wypożyczał swoje ubrania Antonio Banderasowi. Chociaż być może to nie jest ten sam rozmiar, więc trzeba było takie uszyć, ale są identyczne ubrania. Almodovar też uwielbia się ubierać w mocne kolory, czasem w pstrokatości, także no...
A czasem w dresy.
A czasem, ale takie ładne dresiki, też kolorowe często to są dresiki.
<laughs>
Także toczka w toczkę Antonio Banderas jest wręcz trochę nie do poznania, bo zlewa się z Pedro Almodovarem.
Tak, i przyznam, że dla mnie nie ma nic przyjemniejszego niż oglądanie na ekranie właśnie takiego rozliczania się z przeszłością, ze swoją twórczością przez artystę. O ile jest to oczywiście dobrze zrobione. A dla mnie Ból i Blask jest cholernie dobrze zrobione. I bez dwóch zdań ten ciężar sukcesu tego filmu spoczywa na barkach Antonio Banderasa, ponieważ to, co on zrobił w tym filmie, no nie doświadczycie czegoś takiego w jego karierze. Sam Pedro Almodovar powiedział, że jego zdaniem jest to najlepsza rola Antonia. I myślę, że nie ma co do tego wątpliwości. Sam Banderas mówił o tym, że wiedział, czego Almodovar od niego oczekuje I postanowił na potrzeby tego filmu kompletnie odrzec się ze wszystkiego, ze wszystkich swoich manier, ze wszystkiego, czego się nauczył jako aktor, co działa dla niego jako aktora i zbudować siebie, tą rolę na nowo.
To jest film paradoks, ponieważ ja z jednej strony nigdy nie byłem wielkim fanem Pedro Almodovara, a z drugiej strony nigdy nie byłem wielkim fanem talentu Antonio Banderasa. I tutaj nagle byłem zachwycony tym, co zrobił Antonio Banderas i to jest pierwszy film Pedro Almodovara, który autentycznie mi się spodobał. Więc no nie wiem, czy to jest dobra reklama dla fanów Pedro Almodovara i Antonio Banderasa, ale u mnie ten film trafił w punkt. Być może też dlatego, że jednym z moich ulubionych filmów w historii kinematografii jest właśnie 8,5. A tutaj widać, że mocno Pedro Almodovar korzysta z Felliniego. No ale rzeczywiście to wchodzenie w umysł Pedro Almodovara w tym filmie sprawia dużą przyjemność. I przyjemność również taką, że Pedro Almodovar w sposób nieoczywisty rozlicza się sam ze sobą. Widać, że to nie jest autobałwochwalstwo, tylko jednak zastanawia się, co w jego życiu było dobre, co w jego życiu było złe, jak mogłoby się to życie inaczej potoczyć. To wszystko jest artystycznie płodne.
Tak, zresztą bardzo ciekawie jest utkana ta narracja. Mamy tutaj dużo wydarzeń, które faktycznie się wydarzyły w życiu Pedro Almodovara. Na przykład początkowa scena, kiedy jesteśmy z małym Salvadorem, który bawi się w rzece tuż obok swojej matki i jej sąsiadek, jej koleżanek, które piorą w tej rzece, które sobie śpiewają. Ta scena jest niezwykle impresyjna i czuć, że jest to wspomnienie. I Pedro Almodovar przyznaje, że ta konkretna scena to jest jedno z jego takich najjaśniejszych wspomnień, do którego lubi wracać, którym lubi się pokrzepiać w trudnych chwilach.
I to jest ładnie zestawione, bo z jednej strony widać, że mamy bohatera w takim momencie załamania psychicznego, który widać, że jest podupadły pod wieloma względami i to już widać w tej scenie w basenie, kiedy bohater się zanurza, a z drugiej strony przywołuje właśnie to najjaśniejsze wspomnienie, żeby móc się wyłowić, żeby móc wyjść na powierzchnię.
Tak, no właśnie, tak jak mówisz, jest to bardzo funkcjonalne dla całej fabuły, dla ciągłości całej opowieści, bo też poza tym, że ten film ma mnóstwo takich autentycznych wspomnień, odwołań do przeszłości Almodovara, to z drugiej strony jest to autofikcja. I Almodovar mówi o tym filmie, że to jest troszkę takie moje alternatywne życie, kiedy wiele z tych sytuacji się nie wydarzyło, ale mogłoby się wydarzyć.
Wspomniałeś, że ta scena z początku jest bardzo impresyjna, ale w ogóle film sam w sobie jest mocno impresyjny. Ta struktura tego filmu jest nie w pełni linearna narracyjnie. Cofamy się co jakiś czas do wspomnień Salwadora z dzieciństwa i one wszystkie są właśnie takie wręcz na wpół przeźroczyste. To wszystko jest takie ulotne, delikatne, bardzo poetyckie.
Tak, właśnie zauważ, że Almodovar, którego jednak charakteryzowała zawsze ta barokowość, ten nadmiar,
Taka melodramatyczność, telenowelowość wręcz.
nagle się powściągiwuje.
I daruje sobie pewne efekty, żeby właśnie bardziej wpłynąć na tą ulotność tego wydarzenia. I właśnie dla mnie to działa. Właśnie ten Almodovar to jest mój Almodovar w tym momencie.
Zgadzam się, ja nawet pierwsze rzeczy, które powiedziałem po seansie, Marta tego świadkiem, że Almodovar się zestarzał i to bardzo dobrze dla Almodovara, bo właśnie umie się trochę powściągnąć z tej swojej starej formy i dzięki temu na ekranie pokazują się piękne rzeczy. Tak samo jak jest tutaj niezwykle przepiękna historia już z takiej dorosłości, kiedy bohater zaczynał swoją karierę jako reżyser, romansu między nim a jego wielką miłością Federico. No i to jest tak przepiękny wątek, bardzo mało jest tak delikatnych, uroczych, podanych mimochodem wątków LGBT, które rozkwitają. Na to patrzyło się z takim uśmiechem melancholii, dokładnie tak jak patrzą na tą relację bohaterowie w tym filmie. To jest rewelacyjny wątek.
Mnie też zachwyciła niezwykle wystudiowana inscenizacja niektórych kadrów, które się wydają bardzo dramatyczne w tym rozumieniu teatralnym. Zresztą tutaj też mamy wątek teatru. W ogóle kadry u Almodovara są niezwykle przebogate. W tle zawsze coś się dzieje, coś, czym można się zachłysnąć, napatrzyć na te wszystkie przekolorowe tapety. Ja wiem, że trochę to jest po prostu taka stylistyka hiszpańska, ale jednak Almodovar robi wszystko, żeby to było jeszcze ciekawsze, jeszcze bardziej malownicze.
Ja nie wiem, czy to jest rzecz po prostu hiszpańskości, czy tego, że Almodovar tak lubi, bo on nawet w takie różnorodne wzorki, jakie widzimy w tle, to chodzi w takich koszulach również.
Tak! Dokładnie, tam po prostu wszystkie kobiety mają sukienki w kwiaty wzorzyste, mężczyźni mają też koszule w kwiaty wzorzyste albo jakieś po prostu wzory kolorowe. Tak, taki jest umysł Almodovara, ale on jeszcze podkreślał, że wreszcie w tym filmie udało mu się osiągnąć to nasycenie kolorów, na którym zawsze mu zależało, które miały filmy z jego dzieciństwa w jego pamięci.
No rzeczywiście, kolorystycznie ten film jest bardzo wystudiowany i w ogóle mam wrażenie, że pomimo tego, że czasem rzeczywiście w kadrze dzieje się dużo, to te kadry są właśnie tak bardzo precyzyjnie skonstruowane. Nie można powiedzieć, że tam jest bałagan, że tam jest nadmiar, tylko tam wszystko znajduje idealnie swoje miejsce. Z tym, że jest różnica właśnie pomiędzy tymi kadrami z dzieciństwa, które właśnie są takie ulotne, impresyjne, wyobrażeniowe, a tymi z...
Tak, słoneczko świeci, przebija się przez kraty.
Tak. Tutaj gra światłem jest bardzo ważna, a tą dorosłością, która jest właśnie taka, powiedziałbym, bardziej statyczna, tak jak życie tego bohatera, które gdzieś tam utknęło w martwym punkcie. Ale muszę też powiedzieć, że skoro już rozmawiamy o tych kadrach, to chyba nigdy u Almodovara nie było tak pięknych zdjęć. Te zdjęcia rzeczywiście są Fantastyczne, takie bardzo samoświadome, aż do granic. Może rzecz tego, że on tutaj jednak zrezygnował trochę z tej barokowości i być może bardziej możemy się skupić na tym pięknie zdjęć, a nie ma jednak tej pogoni wielu elementów.
Moim zdaniem ten film ma też bardzo dobry scenariusz, gdzie jest idealny balans między tym, co gorzkie i tragiczne, a tym, co słodkie i śmieszne, czasem straszno śmieszne, ponieważ na przykład mamy tutaj wątek uzależnienia, poważnego uzależnienia, ale jest tak wygrany, że troszkę się podśmiechujemy, ale nigdy nie zapominamy, że to jest coś poważnego. Poza tym też mi się podobało budowanie tego całego świata. Zaczynamy od jednego bohatera, gdzieś tam są wzmianki o jakichś konfliktach, a później nam ten świat puchnie, rozrasta się, jest coraz więcej zależności między bohaterami, dowiadujemy się coraz więcej o tym bohaterze i staje się on coraz ciekawszy. I to nas też trzyma przy tym filmie.
Ale to jest znowuż takie wzięcie na wstrzymanie tego, co Almodovar robił w swoich wcześniejszych filmach. No bo te powiązania no też budują jakąś taką szerszą siatkę, która mogłaby się stać mocno melodramatyczna czy telenowelowa, ale to się nigdy nie staje. To właśnie jest bardziej taką siatką wspomnień i zależności. I to właśnie bardzo pięknie jest zrobione w przypadku tego uzależnienia od narkotyków, które w przeszłości bohatera było bardzo istotnym elementem i z którym to ponownie musi się zmierzyć jako dorosły mężczyzna, ale zostają w tej konfiguracji uzależnienia zupełnie przestawione pionki. I to jest bardzo interesujące i pozwala wyzwolić taki nieoczywisty konflikt. Chociaż tak jak mówisz, też w tym filmie nigdy nie przechylamy się tak intensywnie na którąś z tych dwóch szal, czy na dramatyczną, czy na komediową, co sprawia, że wychodzimy z tego filmu i uśmiechnięci, i zadumani jednocześnie, co jest nieczęstym przypadkiem i tak jak sobie myślę, to rzeczywiście podobnie było w przypadku 8,5. Więc no, czasem to kino, które traktuje na poważnie własną biografię reżysera, ale zarazem no niezbyt poważnie, bo zrobiłaby się to taka bufonada, no często jest bardzo interesujące.
Tak, no i po raz kolejny moim zdaniem nie byłoby tego filmu, gdyby nie kreacja Antonio Banderasa, która jest po raz kolejny, powtarzam, niesamowita, fantastyczna, godna wszystkich nagród świata i chociażby dla tej kreacji, żeby poznać Antonio Banderasa na nowo, warto zobaczyć ten film.
To jest wybitna kreacja. Czekam, aż Antonio Banderas za kilka miesięcy od teraz, piękny rym nawet mi wyszedł, będzie stał z złotą statuetką rycerza w ręku, ponieważ póki co to jest jedyny kandydat do Oscara za pierwszoplanową rolę męską I niełatwo będzie tę rolę przebić. No cudownie się patrzy na Banderasa. W zasadzie moglibyśmy tak sobie ochać i achać przez 20 minut i byłoby za mało. A na koniec jeszcze warto wspomnieć, żeby ten film był jeszcze bardziej almodowarowski, to poza Antonio Banderasem na ekranie mamy Penelope Cruz, z którą też Almodovar bardzo lubi współpracować, a jest jeszcze Julieta Serrano, która zagrała w bardzo wielu filmach Almodovara, więc również ta obsada nie jest przypadkowa i do takiego filmu właśnie taka powinna być.
Tak, zdecydowanie obsada nie jest przypadkowa, ale co ciekawe, moim zdaniem głównym takim motywem tego filmu jest właśnie opowieść o tym, jak ważny w naszym życiu jest przypadek i to dzięki niemu, tym niesamowitym zbiegom okoliczności jesteśmy w stanie przeżyć te krótkie chwile szczęścia. Myślę, że z naszej strony to by było wszystko. Gorąco Wam ten tytuł polecamy, nawet jeżeli nie jesteście fanami Pedro Almodovara, ponieważ jak już Wam, mam nadzieję, udowodniliśmy, jest to film dość osobny w twórczości Almodovara i właśnie wydaje mi się, że bardziej przystępny dla takiej szerszej publiczności. My za to będziemy gorąco trzymać kciuki za Antonio Banderasa w wyścigu oscarowym. A od nas póki co to by było na tyle. Pa!